Siema, z tej strony Eleven? Nie. I w końcu mi się udało. Ponad tydzień po zakończeniu serialu znalazłem te 4 godziny, żeby sobie obejrzeć Skeleton Crew i jestem w stanie z całą pewnością, z czystym serduszkiem, najczystszym jak się da, stwierdzić, że teza, którą wysunąłem w tym filmie, o tym, że Skeleton Crew może być powrotem do jakości, że może być pozbawionym cameo gównem, to nawet nie jest kurwa zabawne, jak bardzo ja się mylę, mówiąc proste zdania. Tutaj dwa zdania naraz powiedziałem. Jest pozbawione cameo i że jest dobre. Albo chciałem powiedzieć, że nie jest pełnym cameo gównem. I teraz, która opcja jest prawdziwa? Nie wiem. <laughs> Sprawdziła się. Skeleton Crew dokładnie wykorzystało potencjał, o którym mówiłem. Jest to self-contained, prosta, naprawdę prosta, ale od początku do końca dobrze poprowadzona, solidna historia. Przede wszystkim Skeleton Crew pierwszy raz od kiedy pamiętam dało mi vibe starej, pierwszej, oryginalnej trylogii Gwiezdnych Wojen. Ponieważ Załoga Rozbitków, tak samo jak oryginalna trylogia, jest kinem nowej przygody. I ktoś może spytać, a czym jest kino nowej przygody? To jest taki nurt, taki określenie na taki nurt, gdzieś powstałe w latach 70., oczywiście ubiegłego wieku, ponieważ nie było jeszcze lat 70. Ten, który był swego rodzaju takim odrodzeniem kina przygodowego. Jeżeli miałbym wymieniać jakieś przykłady kina nowej przygody, no to właśnie oryginalna trylogia Gwiezdnych Wojen, jakieś Indiana Jonesy, Goonies, Wyspa Skarbów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. To jest typ kina łączącego filmy sensacyjne, jakieś tam science fiction, fantastyczno-naukowe i tak dalej. Stworzone przede wszystkim dla młodszych raczej ludzi. Skeleton Crew jest serialem dla dzieci, dla młodzieży i to, co robi, robi bardzo dobrze. Jest bardzo kolorowy, jest piękny, bardzo klimatyczny. Widzimy taki dosyć jasny podział na dobro i zło i serial raczej nie boi się tych schematów, w które wpada, wręcz przeciwnie, bardzo je utrzymuje i wpisuje się w nie. Jest to rozrywka najzwyczajniej w świecie, bardzo dobry serial do obiadu, coś do czego można sobie usiąść swoim młodszym rodzeństwem albo ze swoim dzieckiem, dać mu pomidorówę z literkami i po prostu niech sobie ogląda, nie? I ty też tam zerkasz i jakoś się tam powoli wciągasz, nie? Aktorsko serial jest naprawdę dobry, dzieciaki bardzo dobrze sobie radzą, między postaciami jest mocna chemia i po prostu z przyjemnością obserwuje się ich interakcje. Ten ziomek mnie mnila przez 5 godzin, ale jeżeli cokolwiek mu się stanie, to zabiję wszystkich w tym pokoju. Jestem Ja jestem sam w tym pokoju. No ale jednak całe show skradł Jude Law na Jodzie, czyli totalnie niepodejrzanym Jedi, który widać, że tak dobrze bawił się grając tą postać i tak dobrze bawił się grając w tym serialu, że po prostu nie mogę oprzeć się pokusie tego, żeby widzieć tą postać częściej na ekranie i tego aktora w tej roli częściej na ekranie, bo poradził sobie wyśmienicie. Skeleton Crew łamie zasadę, która rządziła Gwiezdnymi Wojnami od ostatnich lat, którą niestety narodził Mandalorian. Czyli show wypełnione cameo, tworzące jedną wielką narrację, w której postacie się przeplatają ze sobą, taki bardzo marvelowy styl narracji, którego po prostu nie lubię. Bo Załoga Rozbitków jest historią dosyć wyrwaną z tego, co obecnie dzieje się w kanonie Gwiezdnych Wojen. Jest historią prostą, która zaczyna się i kończy bez potrzeby żadnego cameo albo podpięcia tego pod jakąś większą narrację. I przez to jest też bardzo dobrym serialem, żeby wejść w Gwiezdne Wojny. Czy to dla dzieciaków, czy to dla osób, które nagle teraz się zainteresowały Gwiezdnymi Wojnami. Skeleton Crew jest dobrym takim pomostem, takim dobrym startem. Skeleton Crew jako takie Goonies w kosmosie jest cholernie nostalgiczne, ale w tym dobrym stylu. To nie jest nostalgia w stylu, a widzicie tą postać? Pamiętacie ją z 40 serialów temu, jak miała jeden odcinek? No to teraz wraca. I potem wróci jeszcze raz. A pamiętacie tą postać, która miała cały swój arc, który już przeszedł, po czym zabiliśmy ją i wskrzesiliśmy ją? To ona znowu wraca, ponieważ apparently maskotki bardzo się sprzedają i musimy sprzedać ich jeszcze więcej. Skeleton Crew ma ten dobry typ nostalgii, gdzie oglądasz to i czujesz się, jakbyś oglądał film sprzed 30 lat, film przygodowy, starego Indiana Jonesa, coś w tym stylu. Mogę serdecznie polecić ten serial, bo czy on jest jakiś groundbreaking, czy on zmieni twoje postrzeganie świata? No nie, to są Gwiezdne Wojny, ale jest dobrą rozrywką, która da ci te 4-5 godzin naprawdę w porządku zabawy. Wciągniesz się w fabułę, wciągniesz się w postacie, będziesz im kibicować. Oczywiście muszę na coś ponarzekać, bo jakby umówmy się. I jest to zakończenie, które moim zdaniem urywa się trochę za szybko. Tempo jest ogólnie bardzo dobre tego serialu, poza odcinkiem czwartym, który trochę za bardzo jakby zbacza w kierunek fillera. To jednak tempo serialu jest dosyć dobre i Skeleton Crew naprawdę bardzo dobrze by się zaczął, skończył i bardzo dobrze to wszystko poprowadził, gdyby nie to zakończenie, które wydaje mi się, że jest jakby ucięte 5 minut przed czasem. Brakuje takiego epilogu. Brakuje tych 5 8 minut, w których dowiedzielibyśmy się, co dalej. Tego trochę brakuje, mam wrażenie, że to jest jakaś po prostu furtka, którą sobie otworzyli na drugi sezon, ale nie wiem, czy to dostanie drugi sezon, bo wyniki oglądalności są tragiczne. Nienawidzę fanów Gwiezdnych Wojen. Sam nim jestem, ale nienawidzę fanów Gwiezdnych Wojen przez to, co zrobili z tą franczyzą i przez to, że ludzie ich słuchają, w sensie ci, co robią, ich słuchają. Bo właśnie przez porażki takich seriali jak Akolita, jak Skeleton Crew, czy takich filmów jak The Last Jedi, dostajemy potem seriale będące jakimiś festiwalami cameo, będącymi po prostu wałkowaniem w kółko tego samego i stawianie tych samych postaci w tych samych sytuacjach over and over again. I to jest strasznie nudne po prostu. No ale co mogę powiedzieć? No takiego piwa sobie nawarzyliśmy, takie piwo pić będziemy. Nie wierzę w to, żeby Disney i LucasArts wyciągnęli z tego jakąkolwiek lekcję z tego serialu. No mogę się łudzić, ale umówmy się, jednak mimo wszystko mówimy tutaj o Hollywood, a w Hollywood rządzi tylko jedna rzecz. Ja wiem, ja wiem, za dużo pozytywnego pierdolenia, wszyscy jesteście tutaj dla krwi. Putin się robi. Robiłby się szybciej, gdyby grali go w moim kinie. Ja musiał się spróbować jakoś do niego dorwać, nie wiem, zobaczę, co da się. A jeśli bym się nie dorwał w najbliższym czasie, to jest taka... Ktoś mi przypomniał niedawno o jednej takiej bardzo śmiesznej polskiej animacji, która została zrobiona niedawno. I no powiedzmy, że to sztyni. Przynajmniej na pierwszy rzut oka. Ale póki co, ja jestem Nikodem, ale możecie mówić mi też Lancer i strasznie dużo was przybyło i ja się boję. Ja się realnie was boję, was jest za dużo. Jak ja was wkurwię i potem jakby ktoś by mnie postawił w jednym pokoju z tymi ponad 1000 osób, które postanowiły kliknąć ten fajny czerwony... On jest czerwony? On jest biały! Od kiedy ten przycisk jest biały? Tak czy inaczej nacisnęliście ten biały guziczek i jakby postawić mnie w tym pokoju, to zgnietlibyście mnie, zabilibyście mnie. Stratowalibyście mnie jak po prostu spierdalające antylopy przed jakimś lwem. Nawet spytałem tam na społeczności, czy jakiś specjal chcecie i nawet ktoś odpisał, że tak. I to jest przerażająca perspektywa, bo nie byłem gotowy na to, że będzie 1000 osób tutaj. <laughs> Nie wiem, co zrobić, nie wiem, zrobić Pride and Banana Challenge, I guess. Błaźnię się i tak jakby siedzę i błaźnię się przed kamerą, to równie dobrze mogę zacząć przed nią żygać. Dobra, ale rozgaduję się na jakieś losowe tematy, a jakby umówmy się, kogo to obchodzi. Trzymajcie się i do następnego. Kiedyś, jeżeli przeżyję sesję. <laughs>